I na Płoniny Niebieskie tego roku zaprowadzili dwaj kapłani. Jest jeden, który stoi przy ołtarzu, ksiądz Grzesiu. Jeden kapłan od Matki Bożej Rokitniańskiej, pracuje obecnie w Gorzowie, ale przez jakiś czas pracowali razem z księdzem Karolem w Zielonej Górze w parafii świętej Jadwigi Konkatedrze. Księże Grzegorzu, bardzo serdecznie dziękuję w imieniu tych wszystkich ludzi i ich rodziców, szczególnie tych dzieci ze szkoły gimnazjalnej, za tę posługę, za to ogromne zainteresowanie. Nie jest łatwo. Ci, którzy pracują, wiedzą w okresie średniej adolescencji, dorastania, żeby tak zainteresować i tak skupić i tak zachwycić Jezusem. Wszyscy przystąpili do sakramentu pojednania, do pokuty, wszyscy się pojednali. Przecież Wielkanoc trwa w sercach waszych młodych. Z Bogiem idą. Żydzi po mszy mówią, małe dzieci nie dają spać, a duże nie dają żyć. Jeżeli nie dacie Boga w to serca, pustki nic nie wypełni, można przespać, kochani. Bo potem przyjdzie narkotyk, przyjdzie alkohol, przyjdzie coś innego, co zabije wasze dziecko, na waszych oczach będą umierać. Gratuluję, że jesteście mądrzy, że prowadzicie do Jezusa Chrystusa. I to jest piękne. Dlatego księże Grzesiu, z całego serca Bóg zapłać, w imię własnym Karola i wszystkich rodziców, naszych nauczycieli i babci, dziadków, ludzi odpowiedzialnych i mądrych, którzy stanowią siłę istnienia parafii Jasień. Modlimy się, będziemy się modlić. Idąc, śpiewaj Bogu swoim życiem. Nic więcej nie powiem. Oklaski się należą. Kochani, jeszcze jest trzeci przystojny, urokliwy. Nie widzę go, tutaj jest. Jutro będzie pan jeszcze jutro prowadząc z młodzieżą i z dziećmi. Dlatego też jutro już was nie będzie, ale warto zobaczyć tych, których sprowadziliśmy tutaj, którzy wygospodarowali czas, bo przecież wszyscy uczą w szkołach. On uczy w szkołach średnich, tamten też w Głogowie. Marcin Marciniak. Odkryłem go sam osobiście i trwam w zachwycie, no bo przecież uczyłem go tyle lat i uczę. I słuchajcie, co łaska Boża może uczynić z człowiekiem. Nie poznałem tego człowieka. Życie, błysk w oku, zachwyt, płomień, który zapalił wszystkich. Widzę wszystkie te dzieci, te najmniejsze nawet. Widzę Golin, kochani. Nauczyciele dzwonili do mnie, coś wspaniałego, fantastycznego. Każdy. Ktoś powiedział, wielki kaznodzieja to mówi, jeżeli zejdzie z ambony, ktoś się pochwali, to diabeł ci złożył komplement. Nie chcę za dużo chwalić, ale kochani, muszę docenić i Trzeba się cieszyć i o dobru trzeba mówić. Dlatego, dlaczego tylko narzekać? Przecież tyle piękna, tyle dobra. To dzięki wam i waszym dzieciom, które są radością i nadzieją Kościoła i naszej Ojczyzny. I dlatego również księdzu Marcinowi. I to będą i dzieci dziękować na pewno, i młodzież będą jeszcze dziękować, ale ja już z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję. I kochani księdzu Grzegorzu, księże Marcinie, zapraszam zawsze, Jasień jest otwarty, sami o tym wiecie. Będzie nam bardzo miło. Nasze życzenia świąteczne takie same, głębokich przeżyć paschalnych. Niech Bóg was prowadzi i błogosławi. I Matka Boża ma w opiece. A wszystkie róże będą was omamlać. Wszystkie wspólnoty będziecie żyć, bo to jest dług moralny, który Jasień zaciągnął wobec was. Wpisujemy was na listę naszych przyjaciół, wobec których będziemy wdzięczność. Bóg zapłać z całego serca. Szczęść Boże.
Księże rekolekcjonisto, księże Grzegorzu. Mowę miałam taką przygotowaną, ale ksiądz profesor już tutaj tak pięknie mówił, że ja krótko. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. Odpowiedziałeś na to wezwanie i oddałeś swoje młode życie Bogu. Zadziwiającą jest rzeczą, że Pan Bóg wyprowadził Cię aż na daleką Syberię, a potem kazał 3,5 tysiąca kilometrów wrócić, żeby przyjechać do Jasienia. Sam będąc ojcem zakonnym, przybliżyłeś nam w przecudny sposób Boga Ojca. Ojca, który jest miłosierny, kochający, ale również Ojca, który jest mądry i wymagający. Dziękujemy Ci za to. Dziękujemy, że naszym ojcom pokazałeś, jaka powinna być ich postawa ojca, aby kiedyś dzieci umiały kochać następne pokolenia. Dziękujemy Ci za to, że pokazałeś nam wartość modlitwy. Wczoraj na spotkaniu nauczycieli w jakiś szczególny sposób przeżyłam jedno zdjęcie. Zdjęcie starszego małżeństwa, które 60 lat modliło się przed krzyżem w domu, bo nie było nigdzie kapłana, nie było mszy świętej. Oni nie zapomnieli wiary ojców, trwali, czekali, niczym Izraelici, którzy w Babilonie czekali 70 lat na wyzwolenie. Oni czekali 60.
Dziękujemy Ci za każde Twoje słowo, za każdy Twój czarujący uśmiech. Dziękujemy za wszelką wiedzę, którą nam przekazałeś i za tą radość, która będzie nas umacniać. My ze swojej strony w imieniu nauczycieli, wszystkich zgromadzonych w kościele całej naszej parafii składamy Ci serdeczny Bóg zapłać. Oby Matka Boża prowadziła Cię wszystkimi drogami i strzegła Cię na tych drogach, aby Twoje życie kapłańskie było święte, abyś kiedyś stanął przed Panem Bogiem i powiedział: byłem wierny do końca, a my obiecujemy, że będziemy się o to modlić. Dziękujemy.